Och, jaki piękny dzień! Tak, dopóki nie nastąpi wielkie boom, a po nim grawitacja zniknie na zaledwie sekundę. Sprawdźmy w skali rosnącej, co by się wtedy stało. Zaczniemy od was. Tak, od was. Gdyby grawitacja zrobiła sobie sekundową pauzę, niestety prawdopodobnie już by was nie było, bo przecież grawitacja nie tylko trzyma was na powierzchni Ziemi, ale utrzymuje na miejscu również wszystkie atomy w waszym ciele. Gdyby ta siła całkowicie zniknęła choćby na tak krótki czas, istnieje ryzyko, że po prostu byście się rozpadli. Fuj. A jeśli nie, zaczniecie lewitować nad ziemią. Nie jakoś bardzo wysoko, bo w ciągu sekundy daleko nie polecicie. Gdyby grawitacja przestała oddziaływać tylko na was, unieślibyście się na jakieś 2,5 centymetra i opadli na podłoże bez żadnych konsekwencji. Jednak bardziej skupcie się wtedy na braku tlenu w płucach, bo bez przyciągania krew przestanie krążyć w waszym ciele. A jeśli ta sytuacja dotknie również otaczające was przedmioty, dobrze by było, żebyście znajdowali się wtedy z dala od domu, bo każda rzecz zacznie unosić się w powietrzu. Po sekundzie wszystkie wasze sztućce, łóżko, szafy z ubraniami i tak dalej roztrzaskają się o podłogę. Na szczęście budynki i drzewa zostaną najpewniej na swoim miejscu, bo są dość mocno przymocowane do ziemi. Jednak nie będzie to zbyt przyjemny widok, a wy będziecie musieli przecież posprzątać ten bałagan. Słabo. A tak przy okazji, jak zapewne wiecie, nasza planeta wiruje w przestrzeni kosmicznej z zawrotną prędkością, więc może się okazać, że jeśli grawitacji na sekundę zabraknie, to na wszystko, co znajduje się na powierzchni Ziemi, zadziała siła bezwładności i przedmioty zaczną latać poziomo z prędkością kilkuset kilometrów na godzinę. Zrobi się z tego jeszcze większy bałagan, ale tylko pod warunkiem, że wszystko zachowa swoją masę. Jeśli nie, to nie powinno być problemu. Chyba. Jednak prawdziwy kłopot zacznie się, gdy zniknie grawitacja dla całej planety. Siła przyciągania jest równa ciśnieniu we wnętrzu Ziemi, a bez zewnętrznego ciśnienia nic nie będzie w stanie powstrzymać płynnych wnętrzności naszej planety przed wydostaniem się na powierzchnię, z odpowiednim przytupem oczywiście. Na całym globie nastąpi ogromne trzęsienie ziemi, gdyż płyty tektoniczne przesuną się do góry. Wybuchną też prawdopodobnie wszystkie wulkany, bo ciśnienie będzie pompowało lawę. Jeśli nastąpi taka gigantyczna erupcja, przeżyją tylko najbardziej wytrzymałe gatunki, takie jak niesporczaki. Nad całą planetą rozciągać się będą chmury pyłu wulkanicznego zasłaniającego słońce. Początkowo, ze względu na efekt cieplarniany, temperatury wzrosną, ale później zrobi się zimno i nastąpi nowa epoka lodowcowa. Optymistycznie, nie ma co. To wszystko wydarzy się nawet jeśli grawitacja powróci po sekundzie, bo ruch zostanie zapoczątkowany i potrzebna byłaby znacznie większa siła, by go zatrzymać.
A co będzie się działo wyżej? Atmosfera Ziemi zwyczajnie by wyparowała. Siła przyciągania utrzymuje wokół naszej planety także powietrze, którym oddychamy, więc gdy zniknie, nie będziemy mieli czym wypełnić płuc. Nawet jeśli po sekundzie grawitacja powróci, to atmosfera jakoś się pozbiera, ale zniszczenia już się dokonają. Dużo czasu upłynie, zanim powietrze odzyska swój pierwotny skład. A tymczasem w kosmosie sprawy mają się jeszcze gorzej. O ile nam wiadomo, we wszechświecie wszystko trzyma się na swoim miejscu dzięki grawitacji. I mamy tu na myśli planety, gwiazdy, galaktyki, a nawet gromady galaktyk. W skali kosmosu Ziemia jest co najwyżej małym pyłkiem o naprawdę niewielkiej masie. Słońce natomiast jest przeogromne. Jego średnica jest 109 razy, a masa ponad 300 tysięcy razy większa. Dlatego właśnie przyciąganie tej gwiazdy jest w stanie utrzymać tyle planet na orbicie. A teraz ta gigantyczna siła po prostu robi puf. Mimo że będzie to trwało tylko sekundę, ogromne ciśnienie gazu z wnętrza Słońca doprowadzi do wybuchu, który spowoduje falę gorąca znacznie większą od czegokolwiek, z czym do tej pory mieliśmy do czynienia. Nasza największa gwiazda prawdopodobnie przetrwa, bo sekunda to dla niej za krótko, by doprowadzić do samozniszczenia. Ale w przypadku Merkurego, Wenus, Ziemi i pewnie także Marsa nie będzie już tak różowo. Położony najbliżej Merkury najpewniej zmieni się w popiół. Temperatura na powierzchni Wenus już teraz jest ekstremalnie wysoka, a gdy jeszcze się podniesie, zwyczajnie ją wypali. Całe szczęście, że nikt tam nie mieszka. Gorzej, że Ziemia jest zamieszkała. Fala gorąca ze Słońca najpierw unicestwi naszą atmosferę, a potem uczyni to samo z powierzchnią globu. Więc znowu wychodzi na to, że nic nie przetrwa. No cóż. A to jeszcze nie koniec. Nasze Słońce to jedna z najmniejszych gwiazd we wszechświecie, a największa, o której istnieniu wiemy, jest od niego jakieś 1500 razy potężniejsza. Gdyby taki kolos stracił grawitację na sekundę, wszystko dookoła w promieniu kilku milionów kilometrów, łącznie z mniejszymi gwiazdami, po prostu by się rozpadło. Jednak obiektami o największej masie, a co za tym idzie największej sile przyciągania, są gwiazdy neutronowe i czarne dziury. Jedne i drugie są niesamowicie małe, jak na taką masę, ale ciśnienie w ich wnętrzu jest tak ogromne, że utrata grawitacji na choćby ułamek sekundy mogłaby wywołać olbrzymią eksplozję kosmiczną. A w przypadku pełnej sekundy jest to właściwie gwarantowane. Nikt nie ma jednak pewności, jak działają czarne dziury, więc być może stanie się z nimi coś innego, albo zupełnie nic.
Przejdźmy do największej skali. I tu zaskoczenie. W sytuacji, gdyby grawitacja postanowiła zrobić sobie jednosekundową przerwę, nic wielkiego by się nie stało. Planety w większości zachowają swoje orbity, mimo że mogą one ulec lekkiemu zniekształceniu, a galaktyki i gromady galaktyk nawet niczego nie zauważą. Największe zmiany będą widoczne na poziomie lokalnym, bo, jak już mówiłem, gwiazdy eksplodują, a im większy wybuch, tym bardziej dotknie pobliskie ciała niebieskie. Przykładowo, jeśli odpowiednio wielka gwiazda wyśle falę energii w kierunku naszego Układu Słonecznego, mogą znaleźć się w niej asteroidy lecące do nas z obłoku Oorta. Te skały kosmiczne dość regularnie spadają na Księżyc, a nawet na Ziemię, ale są najczęściej nieduże. Jednak takie, które powstały w wyniku eksplozji gwiazd, mogą być znacznie większe i bardziej niebezpieczne. Pozostałe planety trochę nas ochronią, ale i tak ryzyko ogromnej kolizji będzie bardzo duże. Ale w sumie co to za różnica, skoro do tego czasu będziemy już zgrillowani. Oczywiście są to wyłącznie spekulacje. Nikt nie ma pewności, co się stanie, jeśli grawitacja zrobi sobie zaledwie sekundę wolnego. Wiemy natomiast, że mogłoby to nastąpić tylko wtedy, gdyby równocześnie zostało złamanych wiele praw fizyki. Naukowcy są przekonani, że taka sytuacja nie byłaby w ogóle możliwa. Aby to się stało, najpierw wszystkie obiekty we wszechświecie musiałyby stracić swoją masę, bo to ona jest główną przyczyną istnienia grawitacji. Wy też macie siłę przyciągania. Tylko jest ona na tyle mała, że jej nie czujecie. Gdyby wasza masa była kilka milionów razy większa, to pewnie znaleźlibyście się w centrum ogólnego zainteresowania. Nieźle, ja w to wchodzę.